Cześć. Słuchajcie, schodzę z takiej góry, jestem w lesie z bratem. Brat krzyczy, że ma wieniec. Schodzi. O kurde. Ja pierdzielę. Ale na szybciku akcja. Ja szedłem tu z góry, bo tam widzieliśmy kopyto od byka i leży wieniec. O kurde, spory. Ja cię. Jak dobrze. Jeny. Uch. Co to jest? Jaki to jest? Raz, dwa, trzy, cztery. Dziesiątak. Już ci wypadł. O kurde. Och. Weź idź teraz tym do auta, nie? Piękny dziesiątak. Dzików żadnych tam nie było?
Były jakieś.
Ja pierdzielę.
Leżą na samej górce, możesz pokazać. Chodź.
Na górce. A ja tu szłem właśnie z góry. A on był tu w takich świerkach gęstych. Piękny dziesiątak. Ale widać już ja tu poleżał, bo taki już kurde trochę tu taki zielony.
Powiedz, że nogę widzieliśmy najpierw na leży.
Ja mówiłem już.
Tak było widać, że to taki zbyczek będzie.
Jo. Jo. Do następnego. Wypad udany, kolejny.